Dzień dobry Państwu. Dlaczego dzisiejszy odcinek to dyktatura ciemniaków? Te słowa wypowiedział w 1968 roku Stefan Kisielewski po tym, gdy decyzją ówczesnego sekretarza, pierwszego sekretarza partii PZPR Władysława Gomułki zdjęto z afisza Dziady Mickiewicza w reżyserii Dejmka. Gomułka uznał, że Dziady to sztuka antyrosyjska, uderzająca w Związek Sowiecki i dlatego postanowił zastosować cenzurę. Oczywiście był to skandal chyba jeden z największych w historii polskiej kultury i wobec tego zaprotestowali literaci, którzy nie byli wówczas komunistami. Między innymi Stefan Kisielewski na zebraniu Związku Literatów Polskich określił sposób rządzenia przez Gomułkę i innych towarzyszy jako dyktatura ciemniaków. Minęło 50 lat i sądzę, że to określenie można by było zastosować także w naszym kraju. Jeżeli Państwo porównacie decyzję Gomułki o zdjęciu z sztuki Dziady, na przykład z decyzją o zakazie wstępu do lasu w czasie COVID-u, to czy nie widzicie pewnych analogii? Salem alejkum, Ślonek zjem ente, eni, sala, sala, samoobrona good, gul, mister Belka, jala. Wiecie Państwo, kto powiedział te słowa? Poseł Samoobrony z okręgu tarnowskiego. I taki człowiek reprezentował nas w Sejmie. Możecie Państwo znaleźć sprzed kilkunastu lat tę wypowiedź. Mówię o tym dlatego, że <laughs> jest to kolejny przykład, a można by je mnożyć, sytuacji, w której nasuwają się analogie pomiędzy reakcją Gomułki a postępowaniem polskich polityków. Renata Beger, kurwiki w oczach. Pamiętacie Państwo? To była posłanka na Sejm Rzeczypospolitej. Także na poziomie gminy mamy do czynienia z ludźmi, którzy nie reprezentują zbyt wysokiego poziomu. Pamiętacie Państwo, tydzień temu prezentowałem wypowiedź jednego z radnych tarnowskich, pana Gądka. I ten człowiek, jak Państwo wiecie, decyduje, czy współdecyduje o tym, jak wydać miliard złotych państwa podatków. I dlatego wydaje mi się, że, a nawet jestem pewien, że słowa Stefana Kisielewskiego są ciągle aktualne, niestety w naszym kraju.
Chciałbym Państwu zaprezentować filmik, który obrazuje postać, sposób wypowiedzi Władysława Gomułki, aby młodzi ludzie wiedzieli, czego dotyczy ta wypowiedź, czy kogo dotyczy wypowiedź Kisielewskiego. Jest to tylko kilkanaście sekund.
Prowadząc polemikę z poglądami rewizjonistycznymi, trzeba likwidować glebę, na której wyrastają nastroje jałowej negacji.
Jak Państwo widzicie, Gomułka był człowiekiem specyficznym, jakkolwiek trzeba tutaj powiedzieć, że był podobno uczciwym komunistą, jeżeli można być uczciwym komunistą, w tym sensie, że starał się postępować zgodnie z własnymi zasadami komunistycznymi. Czasy niby minęły komunizmu, natomiast iloraz inteligencji polityków pozostał na niskim poziomie. Chciałem Państwu też zaprezentować krótki filmik, który mieliście okazję już zobaczyć. To jest wypowiedź radnego Henryka Łabędzia na jednej z komisji. I ona także obrazuje poziom ilorazu inteligencji samorządowca tarnowskiego.
Dalej nie zajmowali, tak?
Bo nie, tylko przychodzi Cieślewski, ja mam informację do pana, do Kajpusa, a ja takiego człowieka po prostu nie znam, no, bo przestał istnieć dla mnie.
Po prostu czyli mamy chować głowę w piasek. Mamy chować głowę w piasek.
To żaden autorytet. No i tyle. I to jest ta różnica między nami, bo my na skutek walki politycznej jest się w stanie każdego wziąć.
Chcemy sprawdzić, jak wyglądała procedura konkursu.
To mówię, jak było i wiem, ale nie ma pan żadnego prawa.
Tyle. Ale panie, ale czy pan jest członkiem... Przepraszam, panie, ale pan, czy pan jest członkiem Rady Nadzorczej spółki?
No. Żadnego prawa pan nie ma.
Ale czy pan jest członkiem Rady Nadzorczej spółki?
Nie ma.
Przypominam ten filmik dlatego, aby Państwu uzmysłowić, że pan Gądek nie jest jedynym przypadkiem w samorządzie tarnowskim, który niezbyt dobrze świadczy o wyborcach, którzy dokonali takiego właśnie wyboru. Henryk Łabędź na ostatniej sesji zaatakował mnie z tego powodu, iż wspominałem o śledztwie, które toczyło się wobec niego i co się stało. Tutaj też krótki filmik, który prezentuje wypowiedź pana Łabędzia dotyczącą właśnie sposobu jego obrony.
Ponieważ chciałbym, żeby w świadomości ludzkiej zapadło to, że każdy tak pewno mówi, jak ma jakieś tam wnioski. Ja się czuję absolutnie niewinny. Mam zarzuty płatnej protekcji polegającej na tym, że ja prokuratorowi powiedziałem w taki sposób, że w tych czasach, panie prokuratorze, jak ktoś nie ma zarzutów, to jest podejrzany.
Tak mu powiedziałem po prostu. No to jest zwykła jakaś tam rzecz, która po prostu każe ścigać, wykazywać się, pokazać, że to winni są tylko z tej strony, po prostu nie ma innych winnych, kurczę, i tak będziemy gnębić, kurczę. Ja nie chcę w takiej, tylko mówię, jak to było na te zarzuty po prostu, jakie są. Więc przy przyjęciu, wyobraźcie sobie, szanowni państwo, ja przyjąłem ponad 700 ludzi do pracy i nagle jakaś jedna głupawa sprawa. No to przecież to jest bezsens zupełny. I jeżeli chodzi o Ciesielczyka, to właśnie jak zwykle on miesza swoje fobie z realnymi faktami. A wychodzi ten człowiek, ten ktoś i mówi o rzeczach, które są jakieś i pokazuje moje emocje. Cieszę się, że jeżeli na tym zarabia, jeżeli jego tam są zwiększone profile, ale to świadczy o tym, że jestem człowiekiem zaangażowanym, a nie patrzę na ludzi, żeby ich zaskoczyć, żeby coś im tam powiedzieć.
Twierdzi oczywiście, że śledztwo jest sprawą polityczną i że ja właściwie niesłusznie przypominam tę sprawę. I co się wydarzyło? Kilka dni później okazało się, że prokuratura zakończyła śledztwo aktem oskarżenia i w tej chwili radny Henryk Łabędź jest już oskarżonym i grozi mu do 8 lat więzienia. To się wiąże oczywiście z tym, o czym już wspominałem wcześniej, że jeżeli teraz będzie proces trwał 2-3 lata, media będą oczywiście o tym pisać, będą relacjonować, to zaszkodzi wizerunkowi miasta. Nie tylko on został postawiony w stan oskarżenia, akt oskarżenia został sporządzony także wobec prezesa spółki Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne, wobec pana Pacany. I co ciekawe, Kwaśny wiedział, prezydent Kwaśny wiedział, iż toczy się śledztwo, a mimo to wynagrodzenie pana Pacany zostało podniesione do, jak na Tarnów, do bardzo astronomicznego, można powiedzieć, wymiaru. Jak Państwo widzicie, nasza sytuacja, mając jeszcze na uwadze śledztwo wobec Kwaśnego i sprawę Kwaśnego przeciwko Mazurowi, sytuacja Tarnowa jest rzeczywiście bardzo trudna i może być jeszcze bardziej skomplikowana, kiedy dojdzie do kolejnych procesów.
Ten akt oskarżenia, on jest jakby sfinalizowaniem pewnego rozdziału samorządu tarnowskiego. Jak Państwo wiecie, Henryk Łabędź był kandydatem na prezydenta i w czasie kampanii, co ciekawe, nie polemizował zbyt ostro ze swoim rywalem Kwaśnym. No łączyło ich to, że trwały śledztwa wobec nich, więc można by się spodziewać, że ani jeden, ani drugi nie wytaczali tych dział natury prawnej, jako że byli w podobnej sytuacji. Do tych dwóch dżentelmenów dochodzi oczywiście pani Mękal i mamy triadę, która rządzi w Tarnowie: Kwaśny, Mękal i Łabędź. Proces Łabędzia prawdopodobnie będzie początkiem końca tego układu. Co ciekawe, Henryk Łabędź, mimo że jest szefem klubu Prawo i Sprawiedliwość, popiera decyzje, bardzo kontrowersyjne decyzje Kwaśnego, na przykład podniesienie pensji, wynagrodzenia Kwaśnego do maksymalnego poziomu, na przykład podniesienie podatków lokalnych, bardzo drastyczne podniesienie, bardzo drastyczną podwyżkę podatków. Tak więc sympatycy PiS-u myślę, że nie mają tutaj czego żałować, czy kogo żałować, dlatego że pan Łabędź jest jedynie teoretycznie reprezentantem teoretycznej opozycji, natomiast faktycznie wspiera działania prezydenta Kwaśnego. W przyszłym tygodniu być może będę mógł już coś powiedzieć na temat postępowania Prokuratury Okręgowej w Krakowie wobec prezydenta Kwaśnego, jako że do 16 lipca miała zostać podjęta decyzja prokuratury w sprawie śledztwa wobec Kwaśnego, któremu, jak już powiedziałem, też grozi do 8 lat więzienia. Natomiast sprawa Kwaśnego przeciwko byłemu rektorowi Uniwersytetu Ekonomicznego Mazurowi, sprawa będzie toczyła się w dalszym ciągu. 28 sierpnia i 11 września będą kolejne rozprawy. No i dowiemy się na pewno o wyniku, będziemy to relacjonować. Więc jeżeli będziemy mieli już jakieś informacje na temat postępowania czy zakończenia postępowania prokuratury, postaram się zrelacjonować to za tydzień. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia za tydzień.